Widzowie, tutaj nie mam okna. Nie wiem, co to jest za znak jakiś, nie wiem. Co to TNT powybuchało? O kurcze. A, to w ogóle witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Z tej strony oczywiście Marmaduko. I dzisiaj się wyprowadzamy do Enter Kamykowic. Tutaj na telefonie mam kordy, właśnie już je szukam. A już tutaj są. Tak, Enter Kamyk założył własne miasto i mam. Przelecimy się tam, może dom już sam wybuduję, bo nie chcę już trzeci raz wam pokazywać, jak buduję dom. O, czekajcie, ja mam okno otwarte, widzowie, czekajcie, muszę zamknąć. I ciupcia tutaj jedzie. A dobra, nie zamykam, chyba nawet nie słychać. Kordy, nie ma, pewnie wam mam, znaczy, możliwe, że wam zamarzę te kordy, jakby się na ten serwer dostali. Czekaj, to tam. Tam maleją, tak, więc tam się uda. Aha, dobra, już pamiętam gdzie, już pamiętam gdzie. O. W tamtą stronę, mam nadzieję, że elytra jakoś bardzo mi się nie zepsuje. Ale i tak mam upiorne membrany od zielonego Steve'a. O, sobie jeszcze to zbiorę, czekajcie. To sobie jeszcze glony sobie zbiorę, bo nie wiem, może windę sobie jakąś zrobię później? A tylko 8? Dobra, trudno. F3 i lecimy. Już pamiętam. O, co to jest za wieża? Nieważne. O, sawanna, to już gdzieś tutaj będzie. Nie no, kordu wam nie zamarzę. I tak miejsce spawnu jest obok naszej wioski, to wam mogę powiedzieć. No to Kamykowice. Ups, chyba trochę przeleciałem. Czekajcie, już się pogubiłem. To gdzieś tutaj powinno być. W tą stronę. Za morzem? Serio to było za morzem? No faktycznie to jest sawanna.
Gdzieś tu. Tak jest! Widzowie, znaleźliśmy! Jest. Ja już tutaj niby byłam znaczy kilka dni temu. Bo też od razu nie chciałam wszystkiego brać naraz. Gdzieś tutaj moje rzeczy dawałam. Tu chyba nie. Nie, tutaj nie. Fajna ta muzyczka w tle. W tym Minecrafcie. Gdzie sobie tutaj dawałam rzeczy? Tu? Nie tu. Nie, tutaj mieszkał Enterkamyk. Zawsze to nie mogę znaleźć tego miejsca. O, szmaragdy! Siodło! Pochodnia, dobra, pochodnia trochę nic, ale Enterkamyk serio tutaj nie brał rzeczy? Tutaj? Nie tutaj. Tam był stół kowala, tak w ogóle. Tutaj są villagerzy. W którymś odcinku powiedziałam villagerzy. Nie wiem w którym. Może... Nie no. Ja już tutaj krążę po tej wiosce chyba 20 godzin, naprawdę. Nie, tutaj chyba jakiś villager też jest. Co tam jest w skrzynce? Nie no, nie będę tam już wchodził. Bez przesady. Tutaj? Kurczę, gdzie to było? Tu. A tu chlebek. Sobie weźmiemy. Aha, tutaj jest siano w ogóle. O nie, no elytrę sobie zdejmę na chwilę. Tu? Nie, no, znaczy ja już to chyba pewnie byłam. Byłam tu? Byłam tu. Albo, czy tam mnie nie było? Nie wiem. No taki dom był trochę większy. Tu? Nie, chyba nie miałam takiego. A jednak to było moje. Tutaj mam shulker boxy. O, moja tarcza w końcu! Tyle nad nią walczyłam. O, i totem mam w ogóle. Podobno chłopaki jak pokonali on, to mieli dwa takie paski. Chyba. Dwa takie paski, nie wiem. Coś takiego mi mówili chłopaki. Ale właśnie. Tutaj chyba będę miał rzeczy. No, widzowie, ostatnio ogólnie mam bedrocka. Więc fajnie. Też mam nowe narzędzie sobie zrobiłem.
O! Tak. Ups. A, o nie, jeszcze tego. Ender Chesta muszę powinien. Jest, gdzie to wyszło? Halo? Jakie mam dwa shulker box. Czy jest jakiś ten? Nie, Ender Chesta chyba nie mam, widzowie. No nie, będę musiał tam lecieć do tego, ale dobra, trudno. Zbrojkę sobie zdejmę. No, potrzebuję czarnego betonu. To naprawdę bardzo potrzebuję. Co by tutaj zrobić? Nie no, widzowie. Co ja powiem? Widzimy się po cięciu. Po 2 godzinach wędrówki mam to. W którym ja domku mieszkałem? Nie, ten. W którym ja domku? Nie, dobra, w tym. Ja już się pogubiłem sam. Tutaj położę. O, jest! Dobra, na razie tutaj sobie odłożymy trochę zielonego betonu. No, mamy trochę do budowania. Gdzie by sobie to sobie wybudować? Czekajcie. Gdzieś tutaj sobie wybuduję. I widzowie, mi się widzimy, jak skończę budować dom. Widzowie, a więc mój pomnik, znaczy pomnik. Jeszcze Enderkamyka zbuduję spokojnie, wygląda tak. Musiałam go tak oświetlić, wiem, że trochę to brzydko wygląda, ale tak wygląda. Tak, właśnie tak. Juhu, tak wygląda. A mój dom jest tam. Czekajcie, elytrę sobie założymy. O nie, co jest? Co? Co jest? Czemu nie mogę w ogóle na elytrą latać? Czyżby elytra jest wyłączona? Dobre pytanie. Tak wygląda mój domek, taki mały, taki mały. O nie, spadłem! Co? Aha, ktoś mi pranka zrobił, super. Dobra, widzowie. Nie ma w moim domu takiego śmiecenia. A! Widzowie, a więc do zobaczenia do następnego odcinka. Te kury powybijam. Cześć!